Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa, a dokładnie mówiąc z, map, z francuskiej mapy Oibeiron. W dzisiejszym odcinku chciałbym y, załadować kiszonkę oraz ją sprzedać. Y, w sumie silos od razu odkryję, y, którą y, tą kiszonkę niedawno y, kosiłem y, sieczkarnią. No i y, teraz już będę ją sprzedawać, ponieważ jest już najwyższa cena w sklepie. Y, więc y, no, przechodzimy do roboty. Jeszcze tak y, na początku wspomnę, że y, oczywiście sobie wypożyczyłem ładowarkę kołową. To już mówiłem, że będę chciał y, skorzystać z ładowarki kołowej i wybrałem sobie New Hollanda. Y, to jest o ta ładowarka. Y, to jest y, mod, jak widać, ale to nie jest taki mod. To jest mod, to, ta maszyna jest stworzona przez tego, tą samą osobę co ta, ta, ta czy ta. Czyli po prostu przez twórców Giant Software. Znaczy przez po prostu przez Giant Software, więc sobie mm, ściągam, korzystam tylko tutaj z takich modów, yy, bo to są, no ja wiem, że one nie są jakieś zbugowane czy coś, bo tak to ja w ogóle nie gram na modach, bo yy, nie chcę, żeby mi tutaj coś nie działało, coś mi będzie crashować, coś mi będzie farming gorzej działać. Ja, dlatego ja nie gram na modach, nie? Ja gram tylko na takich modach, yy, które są, no, przez, przez Giant Software stworzone. Dobra. Yy, to jeszcze wypożyczyłem sobie takie widły. Dosyć yy, dużą mają pojemność, więc większą niż yy, łycha, więc sobie łychy, bo tam są dwie, więc wypożyczyłem sobie takie widły do kiszonki. Co zrobiłem poza odcinkiem, że mi troszeczkę kaski przybił, przybyło. No tak, sprzedałem resztę tego drzewa. Również, co jeszcze zrobiłem? Sprzedałem jajka. Jajka sprzedałem, sorgo wymuciłem tam na tamtym polu. Mam go w silosie, też jest teraz już najwyższa cena, więc będzie można go sprzedać. Po tym odcinku, po tym odcinku go sprzedam. Yy, tylko że teraz no, normalnie bym wyjął, wynajął pracownika, nie? Żeby mi sprzedał sorgo, no ale przyczepa mi jest potrzebna, więc yy, no więc nie mogłem czegoś takiego zrobić. Yy, co jeszcze zrobiłem? Aha, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, tylko czekajcie. Yy, no, yy, ten, wysypię tą zawartość, którą mam teraz na tych widłach do przyczepy i zaraz wam jeszcze jedną rzecz pokażę.
O, już jest przyczepa pełna, fajnie. No tak, właśnie, kurczę, teraz to mi się przydała większa przyczepa, bo kurczę, zobaczcie, już jest pełna przyczepa. A ile ja załadowałem? Bardzo mało, tak naprawdę, więc no, trochę będę musiał się najeździć. Yy, idę yy, jedną rzecz wam pokazać. Z tymi drzewami związaną. Yy, ponieważ tak, yy, kupiłem sobie piłę. Yy, kupiłem piłę sobie, ale już ją sprzedałem. O, tutaj yy, pracownik już skończył robotę. I, i tak, yy, wyciąłem jeszcze te... Yy, trzy, wyciąłem jeszcze trzy drzewa, które o tutaj orosły. O. Jeden pniak, drugi i trzeci. A ten, no to już kombajnem na odcinku ścinałem. Yy, ale ten pracownik skończył robotę, no naprawdę skończył robotę porządnie. Yy, wypożyczyłem sobie piłę i ściąłem te drzewa, po, po ten, yy, obciąłem gałęzie, pociąłem na yy, kawałki i też załadowałem tym, yy, tym pojazdem i też sprzedałem, żeby po prostu yy, więcej, więcej zarobić, bo yy, no bo te wypożyczenie tych, tego kombajnu i tego pojazdu do przewożenia, to tego drewna to jednak były, były niezłe koszty, więc po prostu widziałem jeszcze sobie te trzy drzewa. No one po prostu były już, miały za, no były za duże, żeby można było je y, tym kombajnem zrębowym ściąć, więc y, piłą je ściąłem, sprzedałem, no i zwróciło mi się, zwróciło mi się z nawiązką, nie za dużo, ale, ale zawsze coś. Dobra. To chyba wszystko. A. Tam widzieliście, y, pracownik tam skończył koszenie, ponieważ tak, jeszcze jedna rzecz. Mm. Zobaczcie. Z tamtego pola mm, strasowałem całe siano i z, te, z tamtego pola były tylko cztery kostki i jeszcze cztery, czyli osiem kostek. Tabelę to kupiłem ją, ale to na odcinku ją kupowałem. I ją tutaj sobie przywiozłem, tam, bo pod sklepem byłem, była, więc sobie przywiozłem ją tu. Y, osiem kostek z tamtego całego pola. No to było strasznie mało, y, bo właśnie już te cztery kostki już, już dałem je krowom. Te krowy naprawdę dużo jedzą. W ogóle muszę jeszcze kiszonki dorobić, bo już będzie mało. Słomy też, yy, więc tam sobie posieję jakiś jęczmień albo coś. Yy, no, krowy bardzo dużo jedzą. Bardzo dużo jedzą.
Serio. Często trzeba robić im obrządki. Ja je karmiłem chyba dwa dni temu i one już są, one już mają pokarm zero. Więc no... Z tamtego pola, tam, było, tam też by, była trawa. To całą trawę z tamtego pola przetrząsnąłem, zgrabiłem i zebrałem przyczepą samozbierającą i zobaczcie. Tutaj sobie tam w prawym dolnym rogu widać, że to siano tutaj sobie zmagazynowałem. Z tam, całe z tamtego pola. No. Ale to... Nie, no masakra. Kurczę, tylko osiem kostek z tamtego pola. Więc jeszcze raz skosiłem trawę. I najprawdopodobniej jeszcze raz ją skoszę, żeby jeszcze kiszonki dorobić. Bo serio mało. A ta kiszonka to mógłbym teoretycznie też karmić te krowy kiszonką, która jest w silosie, ale szczerze mówiąc to nie jest wygodne. To nie jest wygodne, bo trzeba odłączać widły i podłączać łychę, zmieniać to. A lepiej tak, w belach, w belach jest po prostu wygodniej. Dobra, jedziemy, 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 z tego co pamiętam, bo sprawdzam sobie przed odcinkiem, do targu zwierząt, tak? Mm. No tak, targ zwierząt. Targ zwierząt, wiem gdzie jest, on jest o tutaj, o. No. Ojbejrą, targ zwierząt. Pełna nazwa tego skupu to jest targ zwierząt Ojbejrą. Na to pole się czaję cały czas. Ja to już mówiłem, ona to o, po mojej prawej. Ale kurczę, muszę jeszcze zrobić, muszę jeszcze zbierać trochę kaski na nie. Mi się wydaje, że już połowę mam. No, mniej więcej połowę już mam. Ale dobra, jeszcze kiszonki mam dużo do opchnięcia. Więc się sprzeda całą tą kiszonkę silosu. Sorgo, tam rzepak mam posiany. Mleko też muszę sprzedać. Mhm. Pomidory. Tak, teraz też. O kurczę, to w tym miesiącu mam dużo do sprzedania, bo tak, kiszonka, sorgo, pomidory i mleko. Oj, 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 ty. Ej, żebym się wyrobił. Ej, no, muszę się wyrobić. No, bo już w następnym dniu nie będzie, tak, nie będą takie fajne ceny za te niektóre rzeczy. Bo ja tam sobie, wiecie, patrzę, w którym miesiącu będą najlepsze ceny. Ja mam ustawione, że mm, jeden dzień to jeden miesiąc, więc no, będę musiał się yy, wyrobić w tym, w tym dniu. Ale ja cały czas mam ustawiony czas rzeczywisty, więc na szczęście te godziny szybko nie lecą.
Dobra, no i zobaczymy, ile dostanę za całą przyczepę. No, około... No, zaraz zobaczę dokładnie. Bo ja nie, nie, nie widzę, no. Już wam mówiłem w, we wcześniejszych odcinkach, dlaczego ja nie widzę. Wy widzicie, ale ja nie widzę. Znaczy, bo ja w tym miejscu, gdzie to pokazuję, akurat mi wyświetla się ten, ten, ile mi, ile już trwa odcinek. Dobra, wy tego oczywiście nie widzicie, tylko ja. Yy, dwanaście tysięcy, no to tyle co tam. Dobra. Prawie, prawie trzynaście tysięcy. Okej, no to to sporo zarobię, ej, serio. No jak już chyba... Ej, serio, kurde, przecież tam mam tej kiszonki. To jest dopiero pierwsza przyczepa. A ta przyczepa naprawdę się szybko zapełniła. O ja, przecież... O ja, ja cię kręcę. Ja normalnie... Ale ja zgarnę hajs za tę kiszonkę. No. Elegancko za kiszonkę płacą. Kiszonka się opłaca. Opłaca się kiszonka, no. No fakt, że tam dużo mm, też wydałem na wypożyczenie sieczkarni i takie sprawy, nie? Ale i tak się opłaca. I tak się opłaca. Mhm. Ja w ogóle też y, codziennie dostaję jakiś tam zysk z tych paneli, ze szklarni, mm, więc... Więc w sumie nie jest źle. Nie jest źle. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii takiej, jak kiedyś w sumie była. Wcześniej była... Czasami miałam takie naprawdę problemy z kasą, ale teraz, teraz w sumie już nie ma takiej... Teraz w sumie nie mam już takich problemów z kasą, więc serio. No, teraz jest już lepiej, no ale wiadomo, nie. Im się dłużej gra, im się ma lepsze maszyny, lepsze jakieś tam zwierzęta, więcej pól, no to oczywiście to jest zrozumiałe, że mm, szybciej można się dorobić, nie? Szybciej można zarobić jakieś tam pieniądze. Więc... No już fajnie, już, już, już jest, już, to już nie jest, wiecie, to już nie jest, to moje gospodarstwo już nie jest takie, na takim poziomie, jak zacząłem tutaj, nie? Więc to już nie jest, to już nie jest yy, początek, nie? To już nie jest początek. Ja tutaj już mam trzystukonne ciągniki. Zaczynałem z siedemdziesięciu... Kurwa. Ile, jaki miałem? Najmniejszy ciągnik to... A nie, kurde, ja chyba kupuję... Chyba sprzedałem go od razu, ale nie ważne. sto trzydzieści pięć. Najmocniejszy to był chyba Valtra Valmet, tak? sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt koni. I kurde, to w sumie nie jest. <laughs> W sumie nie jest tak dużo. Nie no. sto... Mm, Ty, to w sumie tylko sto dziesięć koni. <laughs> sto dziesięć koni tylko różnicy? Czy między... O kurde. No ale kombajn o wiele mam lepszy. W sumie to mój drugi dopiero. No ale wiecie, yy, yy, w sumie maszyny słabo inwestuję, nie? Ja chyba bardziej, yy, bardziej się skupiłem yy, na początku, tak, no te zakupy za milion, ale później po tych zakupach za milion, to jakoś, jakoś tak kurczę z tymi maszynami to przystopowałem, nie? Bardziej, yy, bardziej mnie interesowały jakieś zwierzęta, takie rzeczy, takie jakieś nowe maszyny, których nie mam. A wymienianie na przykład silników to jakoś tak kurczę średnio. No, w sumie tak, bo yy, właśnie po tych zakupach za, na mi-, za milion to właśnie się zwierzętami zacząłem interesować. Pamiętam, że y, jak w odcinku, w którym kupowałem te y, dużo tych sprzętów, te, właśnie był w tym odcinku, który się nazywa Zakupy za milion, y, to pamiętam, że też y, właśnie wtedy sobie kupiłem kurnik. I no, i to były moje pierwsze zwierzęta. No. Ale nie no, zobaczcie, patrz, patrzcie ile jest tych pomidorów. Widzicie? Tutaj jeszcze obok silosu, tam, tu, tu, tam są takie skupowiska, tu jest jedno skupowisko, drugie, trzecie, więc dużo, serio dużo. Też za te jajka, chyba zostałem serio dużo za jajka dostałem. W ogóle zobaczcie, mm, dwa dni i tyle jajek. czterysta sześć sztuk. O kurczę, to sporo. Dwa dni, czterysta sześć sztuk? O kurde, kury też nieźle. Wełny mam dużo, tylko że cały czas mam w przędzalni jest y, ten. Nie mogę nic sprzedawać w przędzalni, bo ostatnio za dużo, strasznie dużo ostatnio sprzedałem i nadal tam y, ta wełna leży. A.
Bo tutaj y, w dwudziestej dwójce to mnie trochę wkurza. Jest limit y, skupów. Oprócz y, ten, że można ograniczoną ilość y, rzeczy tam sprzedawać do jakiegoś tam momentu, nie? I y, to obowiązuje we wszystkich skupach, oprócz y, sklepu rolniczego. Serio, oprócz sklepu rolniczego. Tam można miliardy sprzedawać. Ale y, w innych skupach to nie. Już jest maksymum, już jest ten, już jest limit i tyle. Dlatego wełny nie mogę sprzedawać, bo tam jest limit i coś tam coś. Więc kurczę, z wełną muszę... Nie mogę, kurczę, nie mam... Nie mam jak sprzedać wełny, więc no muszę czekać, muszę czekać. Z wełną muszę czekać niestety. Ale też, też pewnie bym dużo sprzedał. Dużo, znaczy dużo zarobił, jakbym sprzedał tu całą wełnę. No. No ale trudno, muszę poczekać. Plus jeszcze... Zapomniałem, co miałem mówić. No tak czasami jest. Aha, dzisiaj odcinek y, późno. Ale to dlatego, że y, y, nagrywam ten odcinek y, w tym samym dniu. A y, tak czasami mam, jak, jak nie nagram sobie odcinka dzień wcześniej, to właśnie on zawsze, kurczę, jakoś wychodzi, że jest późno. Bo jak są odcinki jakoś tak, wiecie, rano czy po południu, to one są po prostu nagrane wcześniej. A jak są wieczorem, to możecie już wiedzieć, że ja je w tym samym dniu, co jest wrzucony, to ja go nagrywam. No i dobra. Zaraz będę jeszcze trochę i będę miał jakieś piętnaście... No, jeszcze trochę i będę miał ten, dwieście tysięcy. Kurczę, te samochody zaśmigają. Teraz. Kiedyś w farmingach to było tak, że y, czy, czy te samochody były wolniejsze od silnika, kurde. Uprzedzałeś to, a teraz powodzenia. Pieprzyć ten samochód. No chyba że pick-upem. Pick-upem to jeszcze się da. A silnikiem to powodzenia. Chociaż może J C B-kiem nie próbowałem. W ogóle mało jeździłem tym, w ogóle w tym dwa dwadzieścia dwa tym J C B-kiem. A nie, ja w ogóle chyba nim nigdy nie jeździłem. Chyba że kontrakt jak. Tym, tym wiecie, tym szybkim, co siedemdziesiąt trzy na godzinę jedzie. O, nim to... No nie wiem, nie próbowałem, ale mi się wydaje, że też ciężko by było. Ciężko by było.
Ciężko by było. Bo one serio śmigają. Patrzcie, jak ten zasuwa. Ja. Pieprz, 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 pieprz. Ehe, ale, ale mi się udało. To mi się udało. Chyba szklarnię trzeba wodę wypełnić. Ale na razie beczka jest pełna mleka. Bo już tam ten zbiornik był pełny na mleko, więc u krów, więc musiałem opróżnić go. Zaraz w sumie zobaczę. No, jeszcze nie ma tragedii. Jeszcze na kilka dni starczy. Kilka, pewnie trzy. A tak się wydaje, kurczę, jak, a na przykład krowa myśli, że wystarczy na kilka dni, a tu jak się im napełni tam na maksa, to gdzie tam? Dwa dni i puste koryta. Nie wiem, ze szklarniami to aż tak nie ma, ale... A tam w paszowozie jest coś, więc można by było w sumie tylko tam podłączyć ten paszowóz, kliknąć yy, jakiś tam chleb, no i zapomniałem, jak się klika. I ten, w tym <laughs> momencie. I yy, no i już bym coś tam miał do jedzenia. Można tak zrobić, ale to, to oczywiście później tam ogarnę. Ja cię kręcę, a w ogóle to w realu to już ta przyczepa by była pogięta cała. Ja cały czas to, to, o te borty zahaczam, ty no ja cię kręcę, żeby było już w tej przyczepie to jak złom by wyglądała przyczepa. No ale w tym farmingu to nie widać tutaj uszkodzeń, więc jakiś gnieceń. W ogóle ta, ta, y, <laughs> ta, te widły, one są y, w ogóle, y, one mają podobno, one mają strasznie, zobaczcie, one są mniej więcej takiej samej szerokości jak ta cała przyczepa.
No oczywiście tam, no delikatnie jest przyczepa szersza, dlatego mogę jeszcze coś tam wysypać na niej. Ale jakby były jeszcze, no i właśnie jeszcze trochę szersze, te widły, to już był problem. Już bym, znaczy już, już wtedy by było to stra- straszliwie, by to brzydko wyglądało, bo no. No ale na szczęście, na szczęście aż, aż takiej tragedii nie. Dobra, już jest pełno. Okej, no i fajnie się ładuje tą ładowarką, kurczę. Łychy, znaczy te widły yy, yy, pojemne. Więc elegancko, kurczę, tutaj w środku też. O, ładowareczka. Fajna. Tutaj zaraz na zewnątrz się zobaczymy. Elegancko, ładowarka. New Holland. Opony Michelin. Felgi na czarno maśnięte. Zaczep ma nawet, bo tu fajnie widać. No, dobra. To można już jechać. A wiecie co, resztę tej kiszonki to chyba już sprzedam poza odcinkiem. No bo jeszcze to mi oczywiście bardzo długo zajmie. Bo no zobaczcie, jeszcze sporo zostało tej kiszonki. Więc no tak mówiłem, jeszcze muszę sorgo sprzedać, mleko, yy, pomidory, więc jeszcze mam tutaj sporo roboty, więc to już sobie ogarnę poza odcinkiem. A w następnym odcinku nie wiem co będzie. Ale mam, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. No, w tym odcinku to tyle. Jeżeli się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę i zapraszam na kolejny.